Polska jest narodem wybranym. Modlitwa za Polskę to nie sprawa osobista lub narodowa, lecz sprawa Boża, gdyż chodzi teraz o Królestwo Boże, które w Polsce ma się rozpocząć i szerzyć na cały świat. Nie trzeba patrzeć na narody, które się od Boga oddaliły. Polskę czeka walka nie o ziemię, lecz w obronie praw Bożych i Ducha Chrystusowego w całym świecie. Chrystus woła dwukrotnie: nie wierzcie. Do uwodzicieli dusz trzeba się z góry odnosić nieufnie. Należy ich unikać bez względu na to, gdzie występują. Stwierdzam, fałszywi prorocy działają wśród nas. Z Chrystusem przestrzegam was przeto, nie wierzcie im. Jesteśmy świadkami zaciętej walki między Civitas Dei a Civitas Diaboli. Wprawdzie walka ta stale się toczy, bez zawieszenia broni. Walka najdłuższa i najpowszechniejsza. Dziś jednak na oczach naszych toczy się ona tak zawzięcie jak nigdy. Nowoczesne pogaństwo, opętane jakby kultem demona, odrzuciło wszelkie idee moralne, wymazało pojęcie człowieczeństwa. Upaja się wizją społeczeństwa, w którym już nie rozbrzmiewa imię Boże, a w którym pojęcie religii i moralności chrześcijańskiej są wytępione bezpowrotnie. Woła nas Matka wybrana znakami na niebie i na ziemi, byśmy się w Duchu Świętym sposobili do służby, którą nam w nowym świecie wyznacza. Trzeba ufać i modlić się. Jedyna broń, której Polska używając odniesie zwycięstwo, jest różaniec. On tylko uratuje Polskę od tych strasznych chwil, jakimi może narody będą karane za swą niewierność względem Boga. Polska będzie pierwsza, która dozna opieki Matki Bożej. Maryja obroni świat od zagłady zupełnej. Całym sercem wszyscy niech się zwracają z prośbą do Matki Najświętszej o pomoc i opiekę pod jej płaszczem.